Fajnie naprawdę to wyglądało. Do 4-4 graliśmy, no tak do 35 minuty graliśmy jak równy z równym, także to mogło się jak w jednej stronie się skończyć, tak samo w drugą. Szkoda, że nabraliśmy po wyniku 4-4 ten piąty faul i bałem się po prostu tam wychodzić wysoko, żeby nie zrobić ten szósty i lekko cofnęliśmy się. No i szkoda, że straciliśmy te bramki ze stałych fragmentów, także no, będziemy analizować, będziemy pracować, żeby takich głupich bramek po prostu nie tracić, bo szkoda, bo remis był, moim zdaniem, byłby sprawiedliwy.
No tak, okej, wynik jest niekorzystny, ale chyba dużo, dużo pozytywów i dużo takich bodźców pomyślnych na przyszłość z tego meczu wyciągacie.
No moim zdaniem naprawdę dużo pozytywu, że tak jak powiedziałem wcześniej, do 35 minuty graliśmy jak równy z równym, także a nie trzeba zapomnieć, że to jest, graliśmy dzisiaj z wicemistrzem Polski, także no, naprawdę kawał zdrowia moi zawodnicy zostawili dzisiaj na hali. Za to im bardzo im dziękuję, ale gra się od pierwszej sekundy do ostatniej. To szkoda, że taki wysoki wynik.
No jeśli przegrywać, to właśnie w takim stylu i no takimi meczami to można tą halę jakoś myśleć, żeby ją po prostu zapełniać.
Dokładnie, mam nadzieję, że kibicom, którzy dzisiaj byli, także im się spodobało, no, oprócz wyniku. Także serdecznie zapraszam na nasze następne domowe mecze. Będziemy wszystko robić, żeby punktować, wygrywać i dawać radość kibicom. A za dzisiaj im dziękuję bardzo.
Trzech nowych zawodników dzisiaj zadebiutowało. Paweł Mura, Szymon Cichy i Łukasz Biel. No, Łukasz z hat-trickiem, więc taki debiut przez duże D można powiedzieć.
Fajnie, fajnie. Każdy z nich dał dzisiaj naprawdę dużo, dużo jakości i jestem bardzo, bardzo zadowolony, że zrobiliśmy takie transfery, także oby tak dalej, żeby byli zdrowi i bez kontuzji.
Z jednej strony bardzo się cieszę, bo jako zespół przez dużą część meczu graliśmy jak równy z równy z wicemistrzem Polski, naszpikowanym gwiazdami, gdzie było widać bodajże do 34-35 minuty był remis. Niestety później gdzieś chyba wyszło takie frycowe i nasze małe doświadczenie i kiepskie jakby rozpoznanie przeciwnika, bo w sumie analizowaliśmy to na analizie. Takie zagrania Pedrinho, no ale padły z tego dwie bramki. Jeśli chodzi o moją osobę, no to no jasne, cieszy hat-trick, ale gdyby nie chłopaki z zespołu, gdyby nie podania Krzysia Salisza dwa razy, czy gdzieś tam rzut karny, gdzie wcześniej zbieraliśmy 6 fauli, no to tego by nie było, więc bardzo chłopakom dziękuję. Natomiast cieszę się, że jako zespół udowodniliśmy, pokazaliśmy kibicom, że możemy walczyć z każdym.
No więc właśnie, no, takim meczem to będziecie po prostu przyciągać takimi meczami ludzi na trybuny i jest na czym budować optymizm, mimo tego zerowego dorobku dzisiaj.
Tak jak powiedziałeś, słuchałem ostatnio audycji Radia Ruch Chorzów z chłopakami z mojego zespołu. Większość powtarzała, że będziemy dawać serce na boisku, na parkiecie i wydaje mi się, że tak było. Wręcz jestem przekonany, że tak było, bo faktycznie końcówka może nam nie wyszła.
Gdzieś Lubawa okazała się lepsza w tych ostatnich 5 minutach, natomiast przez większą część meczu był to bardzo wyrównany mecz i przede wszystkim intensywnością spotkania, przede wszystkim zaangażowaniem, przede wszystkim tą walką potrafiliśmy pokazać chłopakom z lepszymi umiejętnościami piłkarskimi, bo Lubawa posiada lepsze umiejętności piłkarskie, że taką siłą woli też da się z takimi zespołami zdobywać punkty.
Przed Ruchem derby w Katowicach, no i to są takie mecze, gdzie musicie szukać punktów.
No, powiem tak, liga jest na tyle mocna, że na pewno będzie to równie trudne spotkanie jak tutaj z Lubawą. Naszym atutem tutaj na Morisie jest mata, która jest bardzo tępa, która jest dość wolna. Natomiast Katowice mają swój atut, czyli szybki parkiet w Szopienicach. Będzie to no, mega ciężkie spotkanie dla nas, no ale liczymy, że z zespołem Szopienic, z którym graliśmy sparring, będziemy w stanie wygrać, bo tak jak powiedziałeś, musimy szukać punktów z zespołami, które są na podobnym poziomie umiejętności piłkarskich do nas.
Spodziewaliśmy się tutaj trudnej przeprawy. Nie chcieliśmy stracić tylu bramek, ile straciliśmy, bo uważam, że te bramki ze stałych fragmentów były bardzo proste i zbyt łatwo popełniliśmy te błędy. Wiemy, jak trudno tu się gra. Mamy kilku nowych zawodników, którzy nie znali tej nawierzchni i niestety musieli się przekonać o tym na własnej skórze. Tak naprawdę determinacją, wolą walki, dobrą atmosferą na ławce rezerwowych przepychamy to spotkanie. Oczywiście też nie jesteśmy w optymalnej formie. Tak naprawdę jesteśmy cały czas w okresie przygotowania do sezonu. Gdzieś kalkulujemy to, że może nam się niestety gdzieś powinąć noga, ale to przygotowanie pod ten długi sezon jest teraz dla nas bardziej ważne niż być świeżym na te pierwsze mecze.
Ułożył wam się ten mecz, bo prowadziliście 2-0 po 14 minutach. Jaki był taki najtrudniejszy moment dla pana dzisiaj?
No chyba ta bramka na 4-4, tak? Wydawało się, że już jest blisko końca meczu. Tak naprawdę spodziewaliśmy się zaraz wycofanego bramkarza. Dostajemy bramkę samobójczą. No i wydawało się, że teraz karta się odwróci na korzyść Ruchu, ale tak jak mówię, byliśmy zdeterminowani. Zespół wierzył w końcowy sukces i tą wolą walki i determinacją ostatecznie przechyliliśmy szalę na naszą korzyść.
Przed wami mecz z kolejnym beniaminkiem z futsalem w świecie. No i pewnie z jednej strony dla was obowiązek wygrać, a z drugiej no, nawet dzisiejszy mecz pokazał, że to wszystko nie jest takie łatwe, proste i nikt się przed wicemistrzem nie położy.
No tak, też jesteśmy doświadczeni, bo jak wiemy, że każdy z tych zespołów nowych, czy może na papierze nie tak silnych, nic nie musi, tylko może. Zawsze chcą się przeciwko silniejszym pokazać i na pewno tak będzie też ze Świeciem. Dobrze znamy zawodników Świecia, stosunkowo blisko siebie mieszkamy, także wiemy, że przyjadą z bojowym nastawieniem i nie odstawią nogi, także wiemy, że kolejne ciężkie spotkanie przed nami.
Tak naprawdę co chwilę my strzelaliśmy jedną bramkę przewagi, później Chorzów wyrównywał i ten mecz taki był szarpany. Chorzów też miał dużo sytuacji, więc ten wynik naprawdę mógł się skończyć też w drugą stronę, 7-4 dla Chorzowa. Tak jak pan mówi, to był naprawdę ciężki mecz, ale też przed spotkaniem wiedzieliśmy, że jeszcze nie jesteśmy w optymalnej dyspozycji i ta hala jest trudna do gry i że nieważne jak, mamy po prostu dzisiaj wygrać i troszkę tak było dzisiaj.
Spodziewaliście się z Beniaminkiem trochę łatwiejszej przeprawy mimo wszystko?
Nie, nie, zdecydowanie nie. Wiedzieliśmy, że tutaj chłopacy z Chorzowa po awansie do Ekstraklasy na pewno każdemu postawią poprzeczkę wysoko, zwłaszcza na inaugurację na własnej hali. A też znamy tą halę sprzed kilku lat, wiemy, że tutaj się gra ciężko, ten parkiet jest specyficzny i wiedzieliśmy, że naprawdę będzie ciężko i tak było. Nie spodziewaliśmy się właśnie takiego spotkania. Całe szczęście udało nam się go wygrać.
Dla pana no, był samobój na 4-4 i potem no, błyskawiczna taka, można powiedzieć, rehabilitacja w postaci tego piątego i szóstego gola dla was.
Zgadza się. Przy tej bramce samobójczej trochę tam źle się ustawiłem przy aucie. Miałem do siebie pretensje, ale całe szczęście zrehabilitowałem się tak jak pan powiedział, gdzie rzadko strzelam bramki, a dzisiaj udało się dwa razy, więc cieszy mnie to, że w takim momencie po samobóju udało mi się strzelić dwie bramki i pomóc drużynie wygrać.